Mam na imię Weronika i teraz robię z gliny. Nie biorę udziału pierwszy raz, ponieważ już chodziłam na zajęcia takie.
Nazywam się Milena. Próbuję zrobić krowę i nie jestem na tych zajęciach pierwszy raz. Chodziłam we wtorek, w czwartek z panem Marcinem. Się wyleje. No, w tym dużym tym.
O, i teraz to będziesz musiała wybrać coś w środku, tak?
Mam na imię Wiktoria, lepię z gliny, na razie to będzie taka kulka, ale potem coś zrobię, ale jeszcze nie jestem pewna co. Miałam warsztaty właśnie w tamtej bibliotece, było właśnie bar- bardzo fajnie było. Wtedy by, by zrobiłam takie smerfy, jakby takie z ruloników takich. By, zrobiłam też jeszcze koronę, znaczy czapkę, czapkę. Rysowałam sobie i kolorowanki też kolorowałam. No i, i teraz właśnie jak mówiłam już lepiej, no i fajnie się lepi z gliny.
Bardzo fajnie, Malin dobrze się rozprowadza i dobrze, dobrze barwi. Mhm. Tak, yy, wkładać. Nie da rady, Bożenka, nie. Katarzyna Kłopotowska, yy, mieszkam w gminie Rzeczyca. Yy, co tam jeszcze? No, jestem od kilku lat, yy, należę do grupy ceramicznej w Moku. Glinę poznałam pod y, y, jakby opieką Bożenki Gajdy, także y, my tutaj już od, od wielu lat współpracujemy z sobą. A w, w którymś momencie nabyłam od, dostałam, muszę się pochwalić, granta od Doli, Stowarzyszenia Dolina Pilica.
I kupiłam sobie piec do wypału raku. No i teraz gdzie mogę, tam się udzielam. Jestem, po prostu jestem, bo to jest fajna przygoda, super zabawa, a przy tym no, dająca satysfakcję. Nie spodziewałam się, że będzie tak stół obłożony, chociaż kiedyś pamiętam, jeszcze jak była muszla w parku, to też tam było to chyba pierwszy raz, żeśmy tak wyszły w teren. No i dzieci chciały nas roznieść wtedy, <laughs> pamiętam, było niesamowicie dużo dzieciaków, rozdrapały glinę i no, a tutaj co? No, no jeśli chodzi o wypał raku, to jest to troszeczkę inny wypał, bo to jest piec plenerowy, on jest ogrzewany gazem i on ma jakby inne, inne zasady działania ten wypał. Tutaj idzie przez redukcję, szkliwa są trochę inne, no i efekt jest też inny. Zamykamy i dwie godzinki mamy wypalone i efekty są
Jak się jest po angielsku? Jak jest po angielsku?
No dobra, jakoś sobie poradzimy. Dobra, no to trzymaj się, hej.